Uwaga, w materiale jest niesamowicie dużo przekleństw, więc jeżeli jesteście na tym punkcie przewrażliwieni, to nie włączajcie dalej.
Witajcie. Dzisiaj przedstawię Wam moją autorską interpretację utworu, który ostatnio utula mnie do snu. Jest to piosenka niejakiego Pei pod tytułem 997. Posłuchajcie. 997. Ten numer to kłopoty. Gdy wydarzy się incydent, to pojawia się konfident. Dzwoni 997 i wszystkich sprzedaje. Przyjeżdżają kurwy, męty, jebane suki.
Czaczki.
Śmiecie, psy, pierdolone kupy gówna. Wygarnąć do nich z gana to moje marzenie. Pierdolę konsekwencje, areszty i więzienie. Jak siedzieć, to kurwa za coś konkretnego. Sprzątnęłeś psa. Nie pierdolisz się, kolego. Lądujesz w areszcie. Masz ich wszystkich w dupie. Pierdolimy policję i trzymamy się w kupie. To jest nasza siła, potęga, moc i chwała. Każdy ze Slums Attack nienawiścią do nich pała. Kurwa w mundurze to nasz największy wróg.
Częta.
Nienawidzę ich jak mogę i pluję im w mordę. Ściągają cię z ulicy. Oskarżają o zbrodnię. Popychają pod ścianę. Obszukują kurtkę, spodnie. Słuchasz ich uważnie. Wysłuchujesz te plugastwa. Każdy taki pies to jebany pederasta. Policja, policja nam dokucza. Dziękuję.